Umieścili mnie w domu opieki dla mojego bezpieczeństwa. Tydzień później odkryłem, że sprzedali mój dom. Wyobraźcie sobie, że pewnego dnia wasze własne dziecko, któremu przez całe życie dawaliście wszystko, oszukuje was w najbardziej podły sposób. Właśnie to przytrafiło się siedemdziesięcioletniej Barbarze Kowalskiej z Krakowa. To, co odkryła tydzień po przeprowadzce do domu opieki, wstrząsnęło nią do głębi i rozpoczęło wojnę, która odmieniła nie tylko jej życie, ale i życie całej rodziny. Barbara siedziała przy oknie domu opieki Złota Jesień w Krakowie i patrzyła na mijających przechodniów. Była środa, dokładnie tydzień od momentu, gdy jej syn Marek i synowa Agnieszka przyprowadzili ją tutaj tymczasowo, dla bezpieczeństwa. Słowa syna wciąż brzmiały jej w uszach. Mamo, w tym wieku nie możesz już sama mieszkać w tym wielkim domu. Pamiętasz, jak w zeszłym miesiącu przewróciłaś się w łazience? To tylko przejściowe rozwiązanie, póki nie znajdziemy kogoś, kto będzie mógł z panią mieszkać. Dom opieki był nowoczesny, czysty, z wykwalifikowanym personelem. Ale Barbara czuła się jak w złotej klatce. Tęskniła za swoim domem przy ulicy Krupniczej, za maleńkim ogródkiem, gdzie każdej wiosny sadziła bratki, za kuchnią, w której przygotowywała pierogi dla całej rodziny każdej niedzieli. Tego ranka wszystko się zmieniło. Helena, jej sąsiadka z pokoju obok, pokazała jej lokalną gazetę z ogłoszeniami. Wiesz, Basiu, wczoraj widziałam w gazecie ogłoszenie o sprzedaży domu przy Krupniczej piętnaście. To nie twój adres. Barbara poczuła, jak krew uderza jej do głowy. Krupnicza piętnaście. To był jej dom. Dom, który kupili z mężem czterdzieści lat temu, w którym wychowała Marka, w którym przeżyła najpiękniejsze i najsmutniejsze chwile swojego życia. To niemożliwe, wyszeptała, chociaż głęboko w sercu wiedziała, że to możliwe. Helena, która mieszkała w domach opieki już od dwóch lat, pokręciła głową ze smutkiem. Droga moja, już dwadzieścia lat widuję setki takich historii. Rodziny mówią tymczasowo, a potem okazuje się, że sprzedali wszystko za naszymi plecami. Barbara wstała od stolika, czując, jak nogi się pod nią trzęsą. Musiała to sprawdzić. Musiała zobaczyć na własne oczy. Helena pomogła jej wymknąć się z budynku o piętnastej, gdy pielęgniarki były zajęte dokumentacją.
Na zewnątrz był chłodny listopadowy dzień, ale adrenalina ogrzewała ją lepiej niż jakikolwiek płaszcz. Autobus na Krupniczą jechał dwadzieścia minut, które wydawały się godzinami. Gdy autobus zatrzymał się na jej przystanku, serce biło jej jak młotem. Przeszła dwie przecznice i stanęła przed swoim domem. Przed domem, który już nie był jej domem. Na bramie wisiała wielka tabliczka sprzedane z logo biura nieruchomości. W oknach nie było już jej firan w kwiatki. Zamiast nich wisiały nowoczesne rolety. W ogródku, gdzie jeszcze miesiąc temu rosły jej ukochane chryzantemy, leżały sterty cegieł i worki z cementem. Barbara stanęła na chodniku i patrzyła na swój były dom, czując, jak łzy płyną jej po policzkach. Ale jednocześnie w sercu narasta coś innego niż smutek. Złość. Czysta, oczyszczająca złość. W tej chwili usłyszała za sobą znajomy głos. Pani Barbaro, co pani tutaj robi? To była pani Zofia, jej wieloletnia sąsiadka, która wyglądała na zaszokowaną. Zosia, kiedy to się stało? Kiedy sprzedali mój dom? Pani Zofia podeszła bliżej, patrząc na nią ze współczuciem. Basiu, syn pani był tutaj w zeszłym tygodniu z notariuszem. Mówił, że pani przeprowadziła się do domu opieki na stałe i dom trzeba sprzedać. Myślałam, że pani wie. Myślałam, że to pani decyzja. Na stałe. Barbara poczuła, jak świat się pod nią chwieje. Marek powiedział jej, że to tylko tymczasowe. Że wrócę, jak tylko znajdą opiekunkę. W kuchni pani Zofii, przy stole, przy którym tyle razy siedziały i plotkowały o sąsiadach, Barbara opowiedziała całą historię. O obietnicach, że to tylko tymczasowe, o tym, że nie pozwolił jej zabrać większości rzeczy, bo przecież wróci po nie. Następnego dnia rano Barbara zadzwoniła do syna. Głos miała spokojny, kontrolowany. Marku, musimy porozmawiać. Przyjdź dzisiaj. Mamo, wszystko w porządku. Brzmisz jakoś dziwnie. Wszystko jest w porządku. Po prostu chcę porozmawiać o domu. Cisza na drugiej stronie słuchawki. Potem przyjadę po południu. Marek przyszedł o czwartej, z Agnieszką. Oboje wyglądali na niespokojnych. Barbara poprowadziła ich do swojego pokoju i bez wstępu powiedziała: sprzedaliście mój dom.
Marek spuścił wzrok. Agnieszka zaczęła nerwowo bawić się torebką. Mamo, możemy to wyjaśnić. Nic nie musisz wyjaśniać. Pytanie brzmi, dlaczego mnie okłamaliście? Co nastąpiło potem, zmieniło wszystko. Barbara, emerytowana nauczycielka historii, przez czterdzieści lat uczyła młodzież jednej rzeczy. Każdy tyran można pokonać, ale trzeba mieć strategię. I właśnie postanowiła zastosować tę wiedzę przeciwko własnemu synowi. Nie okłamaliśmy. Wybuchnął Marek. Powiedziałem, że może być ciężko z powrotem do domu. Że trzeba być realistyczną. Barbara wstała z krzesła. Mimo swoich siedemdziesięciu lat była jeszcze wysoką, imponującą kobietą. Realistyczną. Realistyczne byłoby zapytać mnie o zdanie przed sprzedażą domu, w którym mieszkam od czterdziestu lat. Agnieszka próbowała ją uspokoić, ale Barbara przeniosła wzrok na synową. Agnieszko, pamiętasz, jak pięć lat temu, po śmierci twojej mamy, mieszkałaś u nas przez pół roku. Pamiętasz, jak gotowałam dla ciebie, jak opiekowałam się Kasią, gdy ty i Marek pracowaliście. Czy wtedy narzekałam, że mam już swoje lata? Agnieszka zmarszczyła brwi. To była inna sytuacja. Czym się różniła? Tym, że wtedy ja mogłam wam pomóc, a teraz jestem obciążeniem. Marek westchnął ciężko, próbując się bronić. Mamo, nie jesteś obciążeniem. Po prostu się o ciebie martwimy. A pieniądze ze sprzedaży domu pozwolą ci mieszkać tutaj bez problemów finansowych przez lata. Barbara spojrzała na syna z niedowierzaniem. Bez problemów finansowych. Marku, myślisz, że o pieniądze mi chodzi? O to, że będę mogła sobie pozwolić na pobyt w tym złotym więzieniu. Nastała długa cisza. Na zewnątrz padał deszcz, krople bębniły monotonnie w okno. Co chcesz, żebyśmy zrobili? Zapytał w końcu Marek. Dom jest już sprzedany. Nowi właściciele wprowadzają się w przyszłym miesiącu. Barbara usiadła z powrotem na krześle. Chcę, żebyście przyznali, że mnie oszukaliście. Chcę, żebyście powiedzieli prawdę, że nie chodziło wam o moje bezpieczeństwo, tylko o waszą wygodę.
I wtedy Barbara powiedziała coś, co sprawiło, że Marek i Agnieszka poblądli ze strachu. Od kiedy małżeństwo Agnieszki z tobą przeszło kryzys dwa lata temu, martwiliście się, że będziecie musieli płacić alimenty i jednocześnie opiekować się mną. Prawda jest taka, że mój dom był dla was ubezpieczeniem. Sprzedaliście go, żeby mieć finansową poduszkę. Agnieszka i Marek wymienili spojrzenia. Barbara trafiła w punkt. Skąd? Zaczął Marek. Skąd wiem o waszym kryzysie? Marku, jestem twoją matką od trzydziestu ośmiu lat. Myślisz, że nie zauważyłam, że przez ostatnie dwa lata Agnieszka prawie nie odzywa się do ciebie podczas rodzinnych obiadów? Że Kasia pytała mnie, dlaczego tata śpi w gabinecie? Jeśli myślicie, że to koniec tej niesamowitej historii, to się mylicie. To, co Barbara zrobiła tydzień później, przeszło wszelkie oczekiwania i pokazało, że wiek to tylko liczba, a determinacja nie ma granic. Barbara podeszła do okna i patrzyła na ludzi spieszących się pod parasolami po plantach.
Wiecie co?
Nie jestem na was zła o kryzys. To się zdarza w małżeństwach. Jestem zła, że użyliście mnie jako rozwiązania waszych problemów, nie pytając o zdanie. Marek podszedł do matki. Mamo, przepraszam. Naprawdę myślałem, że będzie ci tutaj lepiej. Że będziesz bezpieczniejsza. Barbara odwróciła się do syna. A pytałeś mnie kiedykolwiek, czego ja chcę? Czy wolałabym być mniej bezpieczna we własnym domu, czy bezpieczna w obcym miejscu? Nie, przyznał cicho. Właśnie. I to jest problem. Agnieszka odchrząknęła. Pani Barbaro, co możemy teraz zrobić, żeby to naprawić? Barbara spojrzała na synową z uznaniem. W końcu ktoś zadał właściwe pytanie. Po pierwsze, chcę wiedzieć wszystko o finansach. Za ile sprzedaliście dom, gdzie są pieniądze, jakie są koszty mojego pobytu tutaj. Wszystko. Marek kiwnął głową. Po drugie, chcę mieć wybór. Jeśli zdecyduję, że chcę mieszkać gdzie indziej, pomożecie mi to zorganizować. Ale mamo. Żadnych ale. To moje życie i moja decyzja. Mam siedemdziesiąt lat, nie siedem.
Barbara usiadła z powrotem na krześle i spojrzała na syna i synową. I po trzecie, chcę przeprosin. Nie tylko teraz, ale publiczne. Chcę, żeby wszyscy wiedzieli, jak mnie potraktowaliście. Publiczne przeprosiny? Zapytała Agnieszka z zaniepokojeniem. Tak. Za tydzień są w parafii imieniny księdza Józefa. Przyjdzie połowa naszego starego sąsiedztwa. Chcę, żeby wszyscy usłyszeli prawdę o tym, dlaczego mieszkam w domu opieki. Marek pobladł. Mamo, to zawstydzi całą rodzinę. Tak, Marku. Dokładnie tak, jak wy zawstydziliście mnie. Różnica jest taka, że ja będę mówić prawdę. Gdy syn i synowa wyszli tego wieczoru, Barbara po raz pierwszy od tygodnia poczuła się lepsza. Miała plan. Helena, która dyskretnie słuchała pod drzwiami, poklepała ją po ramieniu. Basia, ale z ciebie bojowniczka. Może nauczysz też innych tutaj, jak walczyć o swoje. Barbara spojrzała na przyjaciółkę z uśmiechem. Wiesz co, Heleno, to niezły pomysł. I nadszedł dzień rozliczenia. Tydzień później, w niedzielę rano, Kościół Święta Floriana w Krakowie wypełnił się po brzegi. Imieniny księdza Józefa zawsze przyciągały tłumy, ale tego dnia atmosfera była wyjątkowa. Barbara przygotowywała się do tego dnia jak do najważniejszej lekcji w życiu. Helena pomogła jej wybrać odpowiedni strój, elegancki granatowy kostium, który nosiła jeszcze przed emeryturą. Wyglądała dostojnie i zdecydowanie. Marek z Agnieszką siedzieli w trzeciej ławce od ołtarza, nerwowo rozglądając się po kościele. Barbara zajęła miejsce w ostatniej ławce, skąd mogła obserwować całe zgromadzenie. Rozpoznawała twarze: pani Zofia, państwo Wiśniewscy, pan Tadeusz z drugiego piętra, cała gromada znajomych z dawnych czasów. Po mszy, gdy wszyscy przeszli do sali parafialnej, ksiądz Józef wygłosił tradycyjne podziękowanie za życzenia. Potem, jak zwykle, dał możliwość wypowiedzi parafianom. Barbara wstała z miejsca. Sala ucichła, wszyscy ją znali, wszyscy wiedzieli o jej przeprowadzce do domu opieki, ale mało kto znał szczegóły. Ksiądz proboszcz, drodzy sąsiedzi, zaczęła spokojnym, ale niosącym się głosem nauczycielki. Chciałabym skorzystać z okazji i podzielić się z wami pewną historią. Historią o zaufaniu, zdradzie i o tym, jak ważne jest mówienie prawdy.
Marek wstał z krzesła, ale Agnieszka położyła mu rękę na ramieniu, powstrzymując go. Miesiąc temu mój syn i synowa przekonali mnie, że dla mojego bezpieczeństwa powinienem zamieszkać w domu opieki. Tymczasowo, jak mówili, żeby znaleźć lepsze rozwiązanie. Barbara mówiła spokojnie, ale jej głos niósł się po całej sali. Uwierzyłam imienia. Uwierzyłam, bo przez siedemdziesiąt lat życia nauczyłam się ufać rodzinie. W sali zapanowała cisza, przerywana tylko szmerem krzeseł. Tydzień temu dowiedziałam się, że sprzedali mój dom. Dom, w którym mieszkałam przez czterdzieści lat. Dom, w którym wychowałam syna, w którym opiekowałam się mężem do jego śmierci. Sprzedali go bez mojej wiedzy, podczas gdy przekonywali mnie, że pobyt w domu opieki to tylko tymczasowe rozwiązanie. Teraz już słychać było szepty. Ludzie oglądali się na Marka i Agnieszkę, którzy siedzieli z opuszczonymi głowami. Nie mówię tego, żeby was zawstydzić, kontynuowała Barbara, patrząc prosto na syna. Mówię to, bo myślę, że wielu z was ma podobne obawy. Wielu się martwi, co się stanie, gdy dzieci zdecydują, że są już za starzy, żeby o siebie dbać. Zostaw swój komentarz, jeśli uważasz, że Barbara postąpiła słusznie. Czy starsze osoby powinny walczyć o swoje prawa, nawet jeśli oznacza to konflikt z rodziną? Pani Zofia kiwnęła głową. Pan Tadeusz też. Chcę, żebyście wiedzieli, że nie zamierzam się poddać. Że mimo siedemdziesięciu lat wciąż potrafię walczyć o swoje prawa. I że każdy z was, niezależnie od wieku, ma prawo do szacunku i do tego, żeby być pytany o zdanie w sprawach dotyczących własnego życia. Barbara zrobiła pauzę, rozglądając się po sali. Mój syn nie jest złym człowiekiem, ale popełnił błąd, myśląc, że wie lepiej ode mnie, czego potrzebuje. I myślę, że wiele rodzin popełnia ten sam błąd. Dzieci zaczynają traktować rodziców jak dzieci, zamiast jak dorosłych ludzi ze swoimi preferencjami i prawami. W tym momencie stało się coś, czego nikt się nie spodziewał. Marek wstał z krzesła. Mamo, czy mogę coś powiedzieć? Barbara kiwnęła głową. Marek podszedł do przodu sali. Był blady, ale zdecydowany. Moja mama ma rację, powiedział, zwracając się do zgromadzonych. Okłamałem ją. Przekonałem ją do przeprowadzki do domu opieki, mówiąc, że to tymczasowe, a jednocześnie już planowałem sprzedaż domu.
Sala była cicha jak w kościele podczas najważniejszej części mszy. Robiłem to z dobrych intencji. Myślałem, że będzie jej bezpieczniej, że będzie miała lepszą opiekę medyczną. Ale prawda jest taka, że też myślałem o sobie. O tym, że nie będę musiał się martwić, że coś się jej stanie, gdy mieszka sama. Kropka. Marek spojrzał na matkę. I tak, myślałem też o pieniądzach. O tym, że sprzedaż domu zabezpieczy jej przyszłość i naszą. To było egoistyczne i nieuczciwe. Barbara patrzyła na syna ze zmieszanymi uczuciami. Złość mieszała się z dumą. W końcu powiedział prawdę. Przepraszam cię, mamo. Przepraszam za oszukanie, za niepytanie o zdanie, za traktowanie cię jak dziecko. Marek odwrócił się do zgromadzonych. I przepraszam was wszystkich za to, że daliście nam przykład na to, jak nie należy traktować starszych rodziców. Agnieszka też wstała i dołączyła do męża. Ja również przepraszam. Brałam udział w tej decyzji i też powinienem była nalegać, żeby pani Barbara została zapytana o zdanie. Ksiądz Józef wstał ze swojego miejsca. Barbara, Marku, myślę, że wszyscy jesteśmy świadkami czegoś ważnego. Rodzina, która potrafi przyznać się do błędów i przeprosić, to rodzina, która może się naprawić. Barbara kiwnęła głową. Dziękuję wam za to, że mnie wysłuchaliście. I pamiętajcie, wiek to nie powód, żeby inni podejmowali za nas decyzje. Dopóki myślimy jasno, mamy prawo do własnego życia. Po spotkaniu, gdy sala się opróżniła, Barbara została sama z synem i synową. Co teraz? Zapytał Marek. Barbara spojrzała na niego z uśmiechem, pierwszym szczerym uśmiechem od miesięcy. Teraz idziemy do kawiarni i spokojnie planujemy moją przyszłość. Razem. Jak rodzina. Zostaniesz w domu opieki? Zapytała Agnieszka. Nie wiem jeszcze. Może tak, może nie. Ale tym razem będzie to moja decyzja. Gdy wychodzili z kościoła, pani Zofia podeszła do Barbary. Basiu, gratuluję odwagi. Wiesz co? Ja też mam syna, który ciągle mi mówi, że za dużo mieszkania dla jednej osoby. Może powinnam z nim porozmawiać, zanim będzie za późno.
Barbara objęła starą przyjaciółkę. Nigdy nie jest za późno na szczerą rozmowę, Zosiu. Nigdy kropka. Gdy szli aleją w stronę rynku głównego, Barbara, Marek i Agnieszka, zapadał grudniowy zmierzch. Śnieg zaczynał padać, okrywając Kraków białym kocem. Barbara patrzyła na miasto, w którym mieszkała całe życie, i czuła, że mimo wszystko wciąż jest to jej miejsce na ziemi. Wiesz co, Marku? Powiedziała, biorąc syna pod rękę. Może rzeczywiście będę szczęśliwsza w domu opieki. Może Helena ma rację, że to może być nowy rozdział, a nie koniec historii. Naprawdę tak myślisz? Myślę, że dopóki mam wybór, każda decyzja może być dobra. Problem był w tym, że wyboru mi nie daliście. Marek kiwnął głową ze zrozumieniem. A teraz mam propozycję. Dom już sprzedany, to fakt. Ale chcę, żebyśmy wspólnie wybrali mieszkanie dla mnie. Może coś małego, ale własnego. Na wypadek, gdybym zdecydowała, że dom opieki to jednak nie dla mnie. Kropka. To świetny pomysł, zgodziła się Agnieszka. I chcę, żebyś zaczął odwiedzać mnie regularnie. Nie dlatego, że musisz sprawdzać, czy żyję, ale dlatego, że jesteś moim synem i lubię z tobą rozmawiać. Będę przychodzić dwa razy w tygodniu, obiecał Marek. I zabieraj Kasię. Babci też się przydają wnuczki. Gdy dotarli do kawiarni przy rynku, usiedli przy stoliku w oknie. Barbara zamówiła kawę i sernik, jak zawsze, gdy była w mieście z rodziną. Ale tym razem smakowało jej lepiej niż kiedykolwiek. Wiesz, co jest najważniejsze w tej całej historii? Zapytała, patrząc na syna i synową. Co? Spytali jednocześnie. Że nigdy nie jest za późno na nowy początek. Że nie ma takiego wieku, w którym przestaje się mieć prawo do własnego życia. I że czasami trzeba się pobić o swoje szczęście, nawet z najbliższymi. Barbara spojrzała przez okno na rynek główny, gdzie turyści robili zdjęcia na tle sukiennic, a krakowskie gołębie krążyły wokół wieży Mariackiej. I że Kraków jest piękny o każdej porze roku, ale najbardziej wtedy, gdy ma się gdzie wracać. Marek wyciągnął rękę i chwycił dłoń matki. Mamo, obiecuję ci, od teraz będziesz miała zawsze gdzie wracać. I zawsze będziesz miała wybór.
Barbara uścisnęła rękę syna i po raz pierwszy od miesięcy poczuła się jak w domu. Jeśli dotarłeś do końca tej niesamowitej historii, koniecznie zostaw komentarz i powiedz nam, co myślisz o tym, jak Barbara poradziła sobie z sytuacją. Czy znasz kogoś, kto znalazł się w podobnej sytuacji? A może masz własne pomysły na to, jak seniorzy mogą walczyć o swoje prawa? Podziel się swoimi przemyśleniami, każdy komentarz jest dla nas ważny i pomaga tworzyć społeczność ludzi, którzy nawzajem się wspierają. I nie zapomnij się zasubskrybować, żeby nie przegapić więcej takich prawdziwych historii, które pokazują, że nigdy nie jest za późno na walkę o sprawiedliwość.